Dzień dobry, witam Was wszystkich. Dzisiejszy odcinek będzie bardzo ciekawy, ponieważ będzie o seminarium. Czy w seminarium jest trudno? Bardzo dużo osób ostatnio mi pisze, proszę księdza, czy trudno jest wytrzymać w seminarium? Wytrzymać? Jak to wytrzymać? Wyobraźcie sobie, że narzeczeni idą do ślubu z takim podejściem. Jak ja wytrzymam z tą kobietą pięćdziesiąt lat? Matko, on będzie chrapał przez pięćdziesiąt lat, będzie pewnie się darł i będzie ciężko. Jeżeli ktoś z takim podejściem wchodzi w małżeństwo, to tak naprawdę ten piękny sakrament zamienia się w survival nie do przejścia. A tak naprawdę nie o to chodzi, przecież ma być pięknie, miło i sielsko, mimo różnych trudności. Ale niestety ja też wszedłem w tę pułapkę i jak poszedłem do seminarium, to właśnie z takim przeświadczeniem, byleby wytrzymać do święceń. No i pamiętam, jak stanąłem sobie przed seminarium, to był pierwszy dzień mojego pobytu tam, pomyślałem sobie, matko, gdzie ja się znajduję, ten budynek to jest jakiś Hogwart. W dodatku jeszcze jak popatrzyłem na niektórych kleryków, no to sobie pomyślałem, co drugi wygląda jak Harry Potter w wersji beta. Ale na szczęście Pan Bóg przyszedł z odsieczą i dał mi dwa pstryczki w nos. Pierwszy pstryczek dotyczył tego, żeby nigdy nie wchodzić w nową rzeczywistość z jakimś przeświadczeniem. Niestety, moi kochani, bardzo często tak jest, że w naszym życiu, jeżeli wchodzimy w coś nowego, w coś trudnego szczególnie, to mamy gdzieś z tyłu głowy, że ja sobie nie dam rady, że ja się nie nadaję, byleby wytrzymać. Drugi pstryczek w nos dotyczył tego, żeby nigdy nie oceniać nikogo po wyglądzie i po pierwszym wrażeniu, bo bardzo często to pierwsze wrażenie może być zgubne. I z jednej, i z drugiej strony. W takim sensie, że możemy się na kogoś popatrzeć i pomyśleć, matko, jaki fajny człowiek, jaki godny zaufania, potem może się okazać zupełnie odwrotnie. No i druga strona może się okazać taka, że kogoś ocenimy bardzo negatywnie, a po krótkim czasie może się okazać, że jest to naprawdę bardzo sympatyczna osoba. No i to wszystko, te wszystkie takie moje rozterki początkowe minęły gdzieś mniej więcej po pierwszym tygodniu pobytu w seminarium. No ale to nie jest tak, że już przez sześć lat żadnych rozterek nie było. Co to, to nie. Rozterki, moi kochani, wracały z większą bądź mniejszą intensywnością i dotyczyły tak naprawdę dwóch segmentów. Pierwszy segment dotyczył problemów wewnętrznych, czyli to, co tak naprawdę dotyczyło chyba większości kleryków, jakieś zakochania i tak dalej, ale bardzo często też wracało do mnie coś takiego, czy ja się nadaję? Ja się pewnie nie nadaję, no bo przecież jest tylu świetnych mężczyzn, tylu mądrzejszych ode mnie, tylu pobożniejszych, którzy odchodzili, którzy tak naprawdę nie dawali rady. No a ja jeszcze jestem w seminarium i znam swoje grzechy, znam swoje słabości. No i jak to? Przecież ja na pewno sobie nie poradzę. No i moi kochani, znowu Pan Bóg przyszedł z odsieczą i któregoś razu, gdy poszedłem do kaplicy seminaryjnej, uklęknąłem sobie w ławce, to zacząłem się bardzo ciekawie modlić. Mówiłem tak: Panie Boże, To, że ja jestem w seminarium, to to tak wcale nie jest, że ja chcę być w seminarium, tylko to jest tak, że to Ty chciałeś, żebym ja był w seminarium. A z racji na to, Panie Boże, że ja Cię bardzo, ale to naprawdę bardzo mocno kocham, no to ja spełniam to, czego Ty chcesz wobec mnie. No i idę do tego seminarium i jestem w seminarium. Ale proszę Cię, daj mi siły, żebym był księdzem. Daj mi siły, żebym pokonał te wszystkie trudności. I możecie mi wierzyć albo nie, ale Pan Bóg to wszystko zawsze zabierał. Te wszystkie, zewnę- te wszystkie wewnętrzne rozterki w mniejszym bądź większym tempie uciekały. Dosłownie, uciekały. Bardzo szybko znikały. Nie było żadnych pozostałości po tym. Pan Bóg jak coś zabierał, to zabierał to całościowo. To tak naprawdę wyrywał to wszystko z korzeniami. Ale to wcale nie jest tak, moi drodzy, też, że były tylko jakieś wewnętrzne rozterki. Były także te zewnętrzne trudności. Ale tak naprawdę te zewnętrzne trudności były tylko mikroproblemikami w kontekście tych różnych dolegliwości wewnętrznych. Ale z tych zewnętrznych najtrudniejsze było to, że jako człowiek pełnoletni musiałem prosić rodziców o pieniądze. W takim sensie, że gdy przyjeżdżałem na przykład na wakacje do domu, to żeby gdzieś sobie pojechać ze znajomymi albo iść po prostu nawet na zwykłą pizzę, no to musiałem iść do moich rodziców i po prostu poprosić ich o pieniądze. No bo będąc w trakcie formacji seminaryjnej, w trakcie formacji intelektualnej i duchowej, tak naprawdę nie miałem nigdy fizycznie możliwości podjęcia żadnej pracy. A nawet chyba jakbym miał, to pewnie i tak bym jej nie podjął, bo czas seminaryjny chciałem w dużej mierze wykorzystać na to, żeby skupić się na formacji intelektualnej i duchowej, po to, żeby po prostu być dobrym księdzem. No i reasumując, moi kochani, czy w seminarium jest trudno, czy w seminarium jest łatwo? Pewnie was ta odpowiedź nie zadowoli, ponieważ nie jest ani trudno, ani łatwo, ale jest pięknie. Z czego wynika to piękno? Piękno wynika z tego, że zwieńczeniem sześcioletniej formacji seminaryjnej są święcenia kapłańskie, czyli coś najwspanialszego na świecie. Pamiętam, jak byłem u pani doktor Wandy Półtawskiej, jeszcze jako diakon, i powiedziała mi takie bardzo ciekawe słowa. Pamiętaj, młody człowieku, że jako kapłan będziesz robił największe rzeczy na świecie, ponieważ własnymi słowami i rękami będziesz sprowadzał Boga na ziemię. Będziesz otwierał ludziom niebo. I poważnie, moi drodzy, nawet jak teraz wam o tym mówię, to mam mega ciary. I, i gdy myślę o kapłaństwie, gdy myślę o tym, czym jest kapłaństwo, to wiem, że te problemy tak naprawdę są niczym, a nawet jeżeli one były, to tylko i wyłącznie w jednym celu. Nie po to, żeby mnie stłamsić, żeby mnie wytarmosić, ale żeby mnie utwierdzić, żeby mnie utwardzić i żeby spowodować to, żebym chyba jeszcze bardziej docenił to, o co walczę. I korzystając też z tej tematyki, Chciałbym trochę też o odwadze na koniec powiedzieć, ponieważ gdy myślę o seminarium, zawsze w głowie mam słówko odwaga. Jest tak niestety w naszym życiu, że boimy się ryzykować, boimy się podjąć jakiegoś kroku, wejść w coś, co jest nieznane. Pamiętajcie, jeżeli w waszym sercu dzieje się coś pięknego, dzieje się jakieś piękne pragnienie, to idźcie za tym. Jeszcze w dodatku, gdy macie przeświadczenie, że Pan Bóg maczał w tym palce, to tym bardziej idźcie w to, bo jeżeli Pan Bóg zaszczepia jakieś pragnienie w wasze serducha, to nie po to, żeby zostawić was z tym pragnieniem face to face, ale po to, żeby was w tym pragnieniu utwierdzać, po to, żeby was podnosić w tych pragnieniach, nawet jeżeli w dążeniu ty- do tych pragnień będziecie upadać. I tak samo było ze mną. Też idąc do kapłaństwa wiele razy w różnych materiach upadałem, ale wiedziałem, że jest to bardziej Pana Boga niż moje i Pan Bóg mnie z tego wszystkiego zawsze podnosił, co, co mnie oddalało od Niego, co mnie oddalało od, od tej miłości, którą On miał do mnie. I to, że odkryłem, że Pan Bóg chce kapłaństwa dla mnie, spowodowało, że tak naprawdę moja wola się utożsamiła z Jego wolą. I doszedłem do takiego momentu w swoim życiu, że chyba chciałem swojego kapłaństwa tak samo mocno, jak On chciał kapłaństwa mojego. Tyle. Pamiętajcie, co by nie było, Bóg jest miłosierny. No to takie można powiedzieć dzisiaj było trochę świadectwo. Ej, ale chyba fajnie nawet, nie? Kurczę, świadectw się nie oceniał. No ale dobra, w każdym razie, co by nie było, zostawcie suba, dajcie dzwoneczek, puśćcie to dalej, niech się Ewangelia niesie, niech się Słowo Boże niesie, dzielcie się świadectwem wiary, dzielcie się tą miłością, którą Pan Bóg dał wam. Amen.